Gratulacje dla chłopaków, bo naprawdę pracowaliśmy cały miesiąc od 15 sierpnia do tego meczu. Także dzisiaj chyba dali upust swojej energii i cieszę się bardzo, że wygraliśmy taki nerwowy mecz, bo to zawsze pierwszy mecz, nie wiadomo czego się spodziewać. Cieszę się, że cały zespół gra. I to jest fajne, że chłopcy podają sobie piłkę i nie musimy polegać na jednym zawodniku, możemy się tą piłką spokojnie dzielić. Cieszę się, że ci chłopcy młodzi przede wszystkim złapali takie flow, nie, ta presja pierwszego meczu ich nie zjadła, wręcz przeciwnie, uniosła ich i oby tak dalej.
Czy no na pewno pierwszy mecz sezonu jest ciężki, mimo tego, że graliśmy u siebie i wynik może nie odzwierciedla tego, ile musieliśmy się namęczyć, ile siły włożyliśmy w te zwycięstwo. Dlatego bardzo się cieszymy, ale wiemy, że sezon to nie jest sprint, to jest bardzo, bardzo długi maraton, dlatego my tak naprawdę dopiero przekroczyliśmy linię startu, a do mety jeszcze jest kawał drogi, także nie popadajmy w hura optymizm. Pierwszy mecz, bardzo się cieszymy ze zwycięstwa, ale naprawdę jeszcze długa droga.
So far, it's been really good for me. I'm really excited to be here. We have a good group of guys. As you can see in the first game, my teammates shared the ball really well. We're very happy for each other. We had a plan. We were not going to let them dictate the pace. We jump on it right away. It was about us. Every game this season is going to be about us, our team. We have to play our pace, not theirs. And I thought we did that really well tonight. And we had our youngest guys got to hit the three-point shot. We were very happy for him. So yeah, it was a good game for us.